Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Miałam sobie akurat oglądać Ukrytą Prawdę, ale widzę, że na TVN-ie nie ma Ukrytej Prawdy, ponieważ cały czas leci posiedzenie Sejmu. W tym momencie jest przerwa, więc coś się dzieje się. Dzisiaj cały dzień praktycznie oglądałam te posiedzenia odnośnie wolnych mediów, wolności słowa i tak dalej. Także nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, ale moje zdanie jest takie, słuchajcie, teraz wam powiem, jakie jest moje zdanie na ten temat odnośnie wolnych mediów. Moim zdaniem, słuchajcie, kurwa, nie może być tak, żeby jedna partia rządziła całym krajem. Nie może być tak. Kurwa, każdy logicznie myślący człowiek nie może tak myśleć, żeby kurwa, jedna partia zdominowała wszystko. Nie może być tak. Takie jest moje zdanie, no kurwa mać. Jeżeli on, ja wiem, chodzi, wiem, oni tam twierdzą, że chodzi o to, że są udziały, duże udziały Amerykanów, kurwa, w ten TVN, żeby obcy, kurwa, udziałowiec nie miał jakiejś tam ingerencji w ten TVN. Bo tam jest dużo tam niby obcej ingerencji, że tam mają udziały, kurwa, obce, zagraniczne, zagraniczni inwestorzy. Ja wiem, okej, rozumiem, im o to chodzi, ale moim zdaniem to bardziej chodzi o to, żeby to zlikwidować. A co to da, że na przykład, kurwa, oni zrezygnują, że obcy inwestor nie będzie miał udziałów w TVN-ie, ale na przykład, kurwa, przyjdzie Niemiec, Francuz, kurwa, nie, Anglik, kurwa, nie wiem, Szwed, Finlandczyk, kurwa, nie wiem, ktokolwiek inny. Moim zdaniem to tylko, no to Polak by musiał przyjść, tak? Musiałby ingerować ktoś z Polski, musiałby być inwestorem, udziałowcem, jeżeli chodzi o TVN, żeby im by było dobrze. Ale moim zdaniem i tak nie będzie dobrze, ponieważ moje zdanie jest takie, że oni będą dążyli do tego, żeby przejąć, żeby właśnie udziałowcem był ktoś z Polski, ale kurwa najlepiej z ich partii. I wtedy już naprawdę jak przejmie ktoś z ich partii, no to kurwa wszystko będzie na ich stronę. Tak nie może też tak być, no kurwa mać. Nie może być tak, żeby ludzie mieli tylko jedno pole widzenia. Nie może być tak, no kurwa. To, że wam dają 500 plus, czy tam wam obiecują, nie wiadomo co. Okej, fajnie, pięknie, dobra. Też mogę sobie narobić dzieci, będę planowała, narobię sobie z trójkę dzieci, będzie fajnie, pięknie, trójkę dzieci sobie narobię, będę miała, nie wiem, 1500 do przodu, jeszcze dostanę coś tam z opieki społecznej, nie wiadomo co, fajnie. Ale słuchajcie, to nie chodzi o to, bo na przykład taki Arab, który kurwa pracuje, Po kilkanaście godzin dziennie. Nie dostaje żadnej podwyżki, ciągle kurwa jebie przez 2 tygodnie i zapierdala właśnie na te wszystkie pieniądze, na te pieniądze, które mają dostać ci wszyscy, którzy dostają 500 plus, no to kurwa on jest na przykład wkurwiony tym, nie? Że on musi zapierdalać na tych ludzi. Bo on nic z tego nie ma, on nie dostaje żadnej podwyżki, a zapierdala tyle godzin, jest wyjebany, jak przyjeżdża, bo jak przyjeżdża, to jest kurwa, tylko wchodzi i zaraz śpi. Jest tak wyjebany po tych 2 tygodniach pracy, bo robi po 12, zależy, ile tam godzin wyjdzie, czy jest masa, czy nie ma masy, czy są jakieś inne różne rzeczy do zrobienia, bo cały czas zapierdala w tej maszynie. On zapierdala tych wszystkich ludzi, którzy dostają te wszystkie dodatki i on cały czas, kurwa, nie wiem, nasze zdanie jest inne po prostu. Nie może być tak, żeby była jedna strona, jedna władza. Moim zdaniem powinno być tak, żeby była jakaś, żeby był jakiś oponent. Musi być, kurwa, oponent do tego, co jest teraz, gdzie jest władza, która tam jedynka, dwójka i tak dalej. Ale musi być oponent do tego, czyli jakiś właśnie TVN, WP, Onet, cokolwiek innego, którzy są inaczej patrzą na to wszystko. Nie mówię, że źle, nie mówię, że dobrze, nie mówię, że też TVP gada źle czy dobrze, czasami źle, ale chodzi o to, żeby nie było tak, że kurwa wszyscy są po jednej stronie. Nie może być tylko jedna wizja tego wszystkiego, rozumiecie to? Nie może być tak. Muszą być jakieś podzielone... Musi być kurwa możliwość wyboru dla ludzi. Każdy kurwa ma swój łeb, każdy ma swój rozum, swój mózg i każdy kurwa będzie mógł wybrać z tego wszystkiego, tak? Co uważa za słuszne. Nie może być tak, żeby kurwa jedni tylko kurwa byli, żeby tylko była jedna, no kurwa jedna strona. Nie może być tak. Takie jest moje zdanie, no kurwa mać, nie może być tak, żeby była tylko jedna władza. Zresztą zobaczymy, co będzie za jakiś czas, ale musicie kurwa też patrzeć na to. Ja nie jestem ani za jednymi, za drugimi, bo ja się w ogóle nie interesuję polityką i tak dalej. Ale kurwa, jak ja dzisiaj to obejrzałam, nie może być tak, że jedna partia będzie rządziła Polską. Nie może być tak, bo oni będą mieli swoje zdanie i cały czas będą jebali wam do głowy jedno, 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 drugie. Ale kurwa musi być też jakiś oponent, który będzie miał inną wizję na to wszystko i każdy kurwa człowiek będzie mógł zdecydować, co uważa za słuszne, tak? Co dla niego jest najważniejsze. Takie jest moje zdanie, no kurwa mać. Ja pierdolę.
Nie może być, musi być wolność wyboru, słuchajcie, musi być wolność słowa i demokracja. Nie może być tak, żeby ktoś komuś zakazywał, żeby kurwa było narzucane, że kurwa musisz słuchać tylko jednego, drugiego, bo jak przyjdzie, że będzie tylko jedno i to samo, no to kurwa nikt nie będzie to, prędzej czy później nie będzie nikt tego słuchał. Taka jest prawda. Także nie wiem. To jest moje zdanie. Ja uważam, że powinna być ta ustawa, która jest teraz, powinna być odrzucona, wyjebać tą ustawę. Musi być ten TVN mimo wszystko. Ja rozumiem, że kurwa mogą się sprzeciwiać temu, co oni tam gadają. Ja nie oglądam ani jednych, ani drugich. Jestem taka pośrednia. Także, bo mnie to w ogóle nawet mnie polityka nie interesuje, ale czasami coś tam obejrzę. Także moim zdaniem, moje zdanie jako taka, no kurwa taka no neutralna osoba, moim zdaniem nie powinno być takiej sytuacji, aby ludzie musieli być skazani tylko na jedną stronę. Musi być jakiś wybór, mimo wszystko, że każdy ma prawo wybrać sobie. Na tym polega demokracja, a nie kurwa, że coś będzie narzucone. No, dobra, już mnie to wszystko wkurwia. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam. Jakie macie zdanie, piszcie w komentarzach.